Dzień dobry, ryby. Czytanie dla Was ostatnie w tej serii. A więc dla wszystkich, którzy mają słońce w rybach, ascendent w rybach, ale też planety osobiste w rybach, przy czym wydaje mi się, że słońce i ascendent są takimi najważniejszymi aspektami. Na wiosnę 2019 roku jest to czytanie. Szczególnie myślę aktywne, powiedzmy w pierwszej połowie tego czasu, czyli mniej więcej do końca kwietnia. Potem pewnie wejdą jakieś nowe energie. Zobaczmy, co na ten czas się dla Was szykuje. Dla Was używam tarota Triple Goddess, czyli potrójnej bogini. Oczywiście, jak zawsze, czytanie jest robione z intencją Waszego najwyższego dobra. Zobaczmy, co tam dla Was się szykuje, co Wszechświat chce Wam przekazać, co chce Wam pokazać, co chce zakomunikować. Dla ryb na wiosnę 2019. Najpierw rozłożymy małe arkana. To jest taki rozkład na równonoc, którą dopiero co mieliśmy. Pasuje mi do takiego początkowego czasu, tak? Słońce weszło w barana, więc pierwszy znak kardynalny rozpoczynający zodiak. Nowe energie wchodzą. I wielkie arkana dla ryb. Ok. Pierwsza karta powie nam, jaki jest decydujący, dominujący żywioł dla Was tej wiosny. I Wy macie miecze. Nie patrzymy w ogóle na znaczenie karty, patrzymy tylko na dwór, tak, z jakiego ta karta pochodzi, czyli mamy tutaj miecze, czyli powietrze. <coughs> Przepraszam. Powietrze to oczywiście myślenie, intelekt, analiza, strategia, taktyka, obmyślanie planów, wymyślanie nowych pomysłów. Generalnie zaprzągnięcie do pracy swojego mózgu na poziomie czystego myślenia.
Może będziecie jakieś plany tworzyć, jak coś zrobić, tak? Jak sprytnie pobyć w życiu przez ten czas. Zobaczymy, skąd idziemy, tak? Jaka jest kwintesencja tego minionego czasu. I tu mamy Królową Buław, która lśni, więc możliwe, że ostatnio byliście na świeczniku, ale też mam wrażenie, że czuliście się bardzo mocno sobą. To jest mocno ognista energia, taka promienna, która trochę mi przypomina słońce. To jest osoba, która cieszy się życiem i wie, jak to robić i potrafi pociągnąć ze sobą innych w tym, więc mamy tutaj dużo takiego optymizmu, jaśnienia i też poczucia, że wiem, kim jestem, tak? I czuję, że żyję i to jest takie bardzo spełniające. Dobrze, to teraz zobaczmy, jaki jest główny temat tej wiosny. Sześć mieczy. Podróż albo przeprowadzka, albo jakiekolwiek przesunięcie w przestrzeni. To niekoniecznie musi być przestrzeń materialna, fizyczna. To może być też przesunięcie się w przestrzeni duchowej, intelektualnej, jakiejkolwiek, tak? Mamy tutaj łódkę, która jest lekka i która wiezie nas ku nieznanemu, ale spokojniejszemu brzegowi. To jest tutaj ważne. Poczucie odetchnięcia. Więc mamy tu jakąś redukcję na poziomie intelektu, tak? Zwolnienie jakichś zasobów też mam wrażenie intelektualnych. Coś was odciąża, czy też odciążacie się od czegoś, tak? Coś zostaje na brzegu i jesteście lżejsi o to. Jakieś zmartwienia być może, może jakieś projekcje wasze, może myśli, które nie miały pokrycia w rzeczywistości, zostają za wami. I osiągacie taki czuły, czuły punkt, kiedy jest wdzięczność za to, że coś spadło nam z serca. To jest dobry kierunek, tak? Posuwanie się w dobrym kierunku. Może kontynuacja dotychczasowego kursu, ale z mniejszym obciążeniem. Tak jakoś coś mi tak gra. Zobaczmy, co teraz trzeba zrobić. Teraz. Co teraz trzeba zrobić? I mamy tutaj rycerza, więc na pewno trzeba działać. Natomiast to jest rycerz denarów, czyli ten, który działa najwolniej, ten, który najbardziej się upewnia. Stąd może te miecze, tak? Jak to zrobić mądrze? Jak to zrobić, żeby na pewno wyszło? Bo to jest najskuteczniejszy rycerz. On się nie spieszy. On się 500 razy upewnia. On się ogląda za siebie nawet, tak? Żeby zobaczyć, czy tam nic nie zagraża temu planowi. On dużo analizuje, tak? Czy jego kroki są właściwe. On wie, Że to, co ma tutaj w ramionach, jest ważne i ważne jest, żeby to dowieść do tego miejsca, gdzie to ma się znaleźć, tak? Więc teraz trzeba działać, ale trzeba działać bardzo racjonalnie, systematycznie, powoli i skutecznie. Co teraz trzeba wzmocnić, żeby osiągnąć przełom? Aha. Znowu. Macie bardzo dużo znaki wodne. Takiego ponaglenia do działania wręcz mam wrażenie. Teraz trzeba działać. Teraz trzeba łapać okazję. Trzeba wzmocnić swoją odwagę, tak? Bo As Buław mówi o odważnym wejściu w sytuację, takim bez zastanowienia się, bez rozdwajania, czy też dzielenia nawet włosa na czworo. Trzeba wzmocnić taką, wzmocnić w sobie element woli. Też mam wrażenie, że to, co ja chcę, realizuję, tak? Nie muszę tego robić tak, jak ktoś mi każe. Nie muszę tego robić natychmiast, ale to jest mój wybór i moja wola i ja ją realizuję. No, chyba najbardziej mi tutaj wola pasuje. Trzeba wzmocnić wolę działania. Ok? I to taką... To jest szybka energia, tak? Ona wymaga szybkiego wejścia, bo zaraz jej nie będzie. To są okazje, które się pojawiają i znikają. Co pomaga lub przeszkadza w osiągnięciu celu? 3 denary. Ja myślę, że one pomagają, bo to jest energia pracy na wysokim poziomie. I ona koresponduje z tą środkową kartą, która mówi, co teraz trzeba zrobić, tak? Trzeba pracować. Nie jest to może taka systematyka jak przy 8 denarach, które mówią o doskonaleniu się w czymś. Tutaj umiemy robić to, co robimy, tak? Natomiast to jest znowu, to jest karta efektywności. Więc wspiera Was wszystko, co prowadzi do efektów, tak? Do wymiernego zbliżania się do celu. Możliwe, że też będą Wam pomagać inni ludzie, bo to jest karta współpracy, więc powiedziałabym, że nie bądźcie w tym sami, miejcie kompanów w działaniu, zapraszajcie innych, żeby Wam pomagali, zapraszajcie innych do tej łódki, bo myślę, że nie tylko Wy możecie skorzystać na tej uldze, jaką tutaj widać.
Że, mówię, zwalniają się pewne zasoby. Myślę, że dzięki temu możecie w mądry sposób zaplanować, jak chcecie dojść do celu i też mieć większą uważność i więcej woli skupionej na tym dojściu do celu. I też dzięki temu, że macie więcej zasobów, możecie też pociągnąć za sobą innych. Szczególnie, że ta królowa buław się tu pojawia, która jest inspiratorką. Myślę, że skorzystacie na tym nie tylko wy, tak? To jest jakoś tam wykracza poza pojedynczą osobę. Możecie zarazić tym pomysłem, tą podróżą, tym planem więcej osób, a nawet jeśli nie zarazić, to one są wam tutaj jakoś sprzyjające. Zobaczmy, co mamy w Wielkich Arkanach, jaki jest kompan, jaki jest towarzysz tego wszystkiego. Wisielec. Czyli może być tak, że wyrwiecie do przodu, a ktoś was powstrzymuje. Tak to czuję tutaj. I w takim wypadku ta karta by mówiła o tym, co nam przeszkadza, że mogą też być ludzie, którzy na przykład opóźniają robotę, tak? Sprawdzają wszystko po 500 razy i blokują na przykład efektywny postęp z tym wisielcem tutaj, tak? Który coś tutaj ciągnie. I to jest taki bezruch, nie? Więc może być tak, że są wokół was energie, ludzie, które spoczywają, które obserwują, które nie robią. Wydaje mi się, że istotny jest tutaj dobór w takim razie, tak? Otoczcie się takimi ludźmi, którzy będą wam pozwalali iść do przodu, którzy nie będą was ciągnęli do tyłu, tak? Powstrzymywali. Pod jaką gwiazdą stoi ten czas? <laughs> Znowu diabeł. Wszystkie znaki wodne miały diabła. W tym przypadku to jest jakaś taka odwaga do bycia sobą, odwaga do porzucenia tego, co znane, stałe, bezpieczne, ale w jakiś sposób krępujące, bo to jest mały domek. Odwaga do tego, żeby wyjść z tego domku i pójść do lasu, tak? Pójść w coś ciemnego, nieznanego, ale w coś, gdzie wzywa nas serce. Diabeł mówi o tym wszystkim, co postrzegamy jako zagrażające, o tym, czego się boimy i co nas trzyma w miejscu, tak? Więc może być tak, że jesteście powstrzymywani w tej swojej podróży, nie? Dużo mamy tutaj tego wstrzymania. Tu może być wstrzymanie, tu może być wstrzymanie, tutaj też, tak? Zazwyczaj widzimy ludzi w łańcuchach. Chodzi o to, że ten czas sprzyja uświadomieniu sobie, że ja w żadnych łańcuchach nie jestem. A jeśli jestem, to dlatego, że sam je sobie nakładam, albo sama.
Polega to na uświadomieniu sobie, że ja mogę te łańcuchy zdjąć w każdej chwili, tylko czy ja tego chcę? Tak? Taka refleksja się tu pojawia. Czy ja chcę, żeby mnie coś lub ktoś trzymało i nie pozwalało mi iść do przodu? To jest zawsze moja wola, moja decyzja. Wola. Wasza wola niech się dzieje, tak? To jest taki temat tutaj wychodzi. Czyją wolę realizujecie w życiu? Czyj plan chcecie realizować? Swój czy kogoś innego? Kim się otaczacie? Czy osobami, które was spowalniają, przytrzymują, czy osobami, które pomagają wam iść do celu? Zróbcie tutaj sobie rozróżnienie, popatrzcie na swoje otoczenie. Kto mnie wspiera, kto mnie wspomaga, przy kim czuję, że rozwijam skrzydła, a kto mnie ściąga w dół. I czy ja na pewno muszę otaczać się ludźmi, którzy mnie ściągają w dół? Co mnie tak naprawdę zobowiązuje? Komu jestem... Komu chcę służyć tak naprawdę, tak? Czy chcę służyć sobie, czy może komuś innemu? Albo czemuś innemu. Okej? Ciekawe, bardzo ciekawe czytanie. Co mnie teraz wspiera, tak? To jest taka konkluzja. Wieża, a więc, no, może być tak, że macie przed sobą taki czas zrywania kajdan, bo to jest, wieża jest, po pierwsze tu mamy progresję, tak? Ona weszła do tego lasu i teraz idzie, czołga się w zasadzie, tak? Może nie jest łatwo, nie? Ale ona wie, dokąd chce dojść. I nie przerażają jej takie rzeczy, tak? Jak padający śnieg, tak? Ona czepia się tutaj korzeni. Tak wygląda bardziej dramatycznie, bo wygląda, jakby szła pod górę. No i ona nie idzie pod górę. Ona się czołga. Może mieć poczucia, że idzie pod górę, ale jest zdeterminowana, bo chce się z czegoś wyrwać. Wieża jest wyzwalającą kartą. Tak? Ona mówi, że jak sama się nie wyrwiesz z tych kajdanów, albo jak sam się nie wyrwiesz z tych kajdanów, nie zdecydujesz się ich odłożyć, to przyjdzie taka sytuacja, która ci ich po prostu pozbawi. W momencie, kiedy to nie jest zgodne z waszą wolą, wy chcecie być w tym ciasnym domku, tak? Przychodzi wieża, wali piorunem i ten domek przestaje istnieć po prostu, tak? I wtedy jest inny odbiór tej sytuacji niż w momencie, kiedy sami się zdecydujemy na opuszczenie czegoś, co jest dla nas za ciasne i krępujące. Więc tak naprawdę <clears throat> to jest ważny moment, w którym trzeba zdecydować, czego ja chcę. Czy chcę dalej być w niewoli czegoś, czy chcę się wyzwolić.
Macie w sobie potencjał na wyzwolenie, tak? W tym czasie. Bardzo pięknie. Nie musicie już wisieć. Nie musicie już czekać na coś. Nie musicie już być zależnymi od woli kogoś innego albo czegoś innego. Możecie być wolni. To od was zależy. Czyją wolę chcecie realizować? To jest pytanie na wiosnę. I co z tym zrobicie? Życzę, żeby to było piękne, ciekawe, inspirujące. Napełniało was poczuciem, że życie jest wspaniałe. I niech tak będzie. Bądźcie w tym szczęśliwe i szczęśliwi. Życzę wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.